Cześć widzowie. Prawdę powiedziawszy, nigdy nie byłem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, bo cały hype na to uniwersum jakoś przeszedł obok mnie. Stara trylogia wyszła dwadzieścia lat przed moimi narodzinami, a premiery prequeli przesłoniło mi zainteresowanie Harrym Potterem i wychodzącymi wtedy także filmami z trylogii Władcy Pierścieni. Gwiezdne Wojny tak naprawdę poznałem więc dopiero w momencie premiery Przebudzenia Mocy, która to skłoniła mnie do nadrobienia poprzednich części. Także dzisiejszy odcinek, w przeciwieństwie do poprzednich retroszyder chociażby z Harry'ego Pottera czy Władcy Pierścieni, nie będzie nostalgicznym powrotem do oryginalnej serii widzianej oczami fana, ale nie będzie to również tak jak w przypadku Zmierzchu szydera przygotowana przez niedawnego hejtera. Tym razem szyderka pisana jest z perspektywy osoby, którą ominęło wszystko, co było związane z hypem na Gwiezdne Wojny, zarówno w tego pozytywnym, jak i negatywnym aspekcie. Mam jednak nadzieję, że również z tej perspektywy będzie ona nie mniej zabawna i interesująca. Na wstępie dodam jeszcze, że aktualna retrospektywa dotyczy tylko oryginalnej trylogii Star Wars, ale niedługo przyjdzie także czas na prequele. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy! Część czwarta. Nowa Nadzieja.
Druga zwrotka, bo zawsze chciałem zacząć od środka wśród.
Nowa Nadzieja, jak każdy film z serii Gwiezdnych Wojen, zaczyna się żółtymi napisami. Od razu więc widać, z czym mamy do czynienia i chociaż o tyle spoko, że nikt nie próbuje się z tym kryć, bo zapomnijcie tu o przestrzeganiu jakichkolwiek praw nauki, fizyki czy nawet logiki. W przeciwieństwie jednak do jeszcze gorszych filmów z żółtymi napisami, tu Ziemia chociaż nie jest płaska. Na początku dostajemy informację o tym, że jacyś rebelianci skradli plany Gwiazdy Śmierci, potężnej broni potrafiącej niszczyć zielonym laserkiem całe planety. Nikt nie pokusił się, żeby chociaż przez minutę pokazać tych rebeliantów w akcji, ale co tam. Dzięki temu czterdzieści lat później, jak już zabraknie oryginalnych pomysłów, będzie można zrobić o tym cały film, a fani i tak wydadzą na to pieniądze. No więc plany te są teraz na statku kosmicznym, którym leci uwielbiana przez Edytę Górniak Leia Oregano i statek zostaje zaatakowany przez Lorda Vadera i jego ludzi, którzy chcą te plany odzyskać. I teraz tak, od razu szybki disclaimer. George Lucas nie miał zbyt wysokiego mniemania o inteligencji swoich odbiorców, dlatego przygotujcie się na to, że z takich ważnych postaci to od razu będziecie wiedzieli, kto dobry, a kto zły. Tu symbolika jest raczej najprostsza z możliwych. Jak ktoś chodzi cały na czarno i krzyczy, skrzeczy bądź syczy, to jest od tych złych, a jak od dobrych to ma miły głos i chodzi.
Chyba w takim białym ubranku.
Z powodu tego ataku Leia wyrzuca te plany do piszczącego kosza na śmieci i spuszcza go w pizdu w przestrzeń kosmiczną wraz ze swoją erotyczną lalką, bo trochę byłaby siara, jakby jej ojciec to zobaczył, co nie? Ups, chyba coś zaspoilerowałem. Droidy lądują na pustyni, a tam atakują ich najgorsi Jawa rekruterzy z Hajsa, którzy proponują im pracę nie dość, że bez widełek płacowych, to jeszcze w ogóle bez żadnego wynagrodzenia. Ale w sumie spoko, bo dzięki temu trafiają do głównego bohatera Łukasza Niebowędrowca i dzięki temu w przyszłości staną się popularni.
Aha, i ten Łukasz Niebowędrowiec to wasza wina, widzowie, jak coś, bo mi wmawiacie, że Pupi Butthole to nie mister Pupi Butthole, tylko pan Kupka z Pupki, więc pograjmy w tę waszą grę. Ciekawi mnie, po którym Łukaszu Niebowędrowcu stwierdzicie, że to głupie jednak tłumaczyć zagraniczne imiona i nazwy własne na polski. Kto wytrzyma najdłużej, wygrywa. Czas start. Tam okazuje się, że Leia w tym koszu na śmieci trzymała swoje nudle, które wysyłała swojemu sugar daddy. Łukasz odnajduje typa, choć nie jest to łatwe, bo zwyrol okazuje się kitrać po jaskiniach jak afgańscy terroryści i strasznie długo gadają o Jedi i Sithach i mocy. W każdym razie chodzi o to, że są dobrzy i źli, i że on jest dobry, a inni to są źli. I że ojciec Łukasza też kiedyś był dobry, ale potem zabił go Vader, choć potem się oczywiście okaże, że tak naprawdę to właśnie jego ojciec jest Vaderem i zabił w sobie to, co dobre. Zastanawia mnie, dlaczego ci wszyscy starzy mentorzy to muszą zawsze tak pierdolić jak potłuczeni, zamiast od razu po prostu powiedzieć, o co im chodzi.
To jest obowiązek ojca zabić, kurwa, tych ludzi.
Chłopaki muszą dostać się na planetę Alderaan, z której pochodzi Leia. Zatrudniają więc do tego Hansa Solo, który skończył z rapem i zabrał się za robotę, którą zapowiadał już od Tomy Polacy,
Taniej kupię, drożej sprzedam.
oraz jego ziomkiem, kuzynem coś z rodziny Adamsów. W trakcie podróży okazuje się jednak, że nic z tego, bo Gwiazda Śmierci zniszczyła całą planetę.
Cały misterny plan też w pizdu.
Statek z Łukaszem, Obi-Wanem i Hanem Solo zostaje porwany przez Gwiazdę Śmierci. Obi-Wan idzie więc zhakować system. A Han i Łukasz ratują porwaną z Alderaan księżniczkę Leję. Na końcu mamy jeszcze najbardziej dynamiczny pojedynek na miecze w historii kina między Obi-Wanem a Darth Vaderem, który ten pierwszy przegrywa i umiera. Znaczy, przepraszam, łączy się z mocą. Nie bijcie. A, no i rebelianci niszczą Gwiazdę Śmierci, ale tak się kończy niemal każdy film z tej serii, więc prawie o tym zapomniałem. Oczywiście wiecie, Gwiazda Śmierci to wielki projekt najpotężniejszej w galaktyce stacji bojowej z prawie nieograniczonym budżetem, która na naciśnięcie jednego przycisku aktywuje takie działo, że nawet Korea Północna by się zesrała, ale wylotu to się już nie dało zabezpieczyć jakimś polem siłowym, co nie? Część piąta. Imperium kontratakuje.
Buduje się tutaj kondominium rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym.
Rebelianci przeprowadzają się do Murzasichle, a Łukasz jedzie do Zakopanego zrobić sobie zdjęcie z misiem z Krupówek. Miś okazuje się być jednak dużo mniej przyjazny niż mogłoby się zdawać.
Śnieżny kockodan, przez niektórych nazywany też Yeti, dostaje smergla, gdy poczuje woń fiuta hej.
Jednak gdy Łukasz wyjął miecz...
Małpie robiły się wielkie łocy.
W Zakopanem jednak Halny pizgał wtedy wyjątkowo prawie jak na Nanga Parbat, a Łukasz nie trafił na dobre okno pogodowe, przez co jego ekspedycja niemal nie zakończyła się jak większość tego typu eskapad himalaistów. Ostatecznie jednak grupa ratunkowa w postaci Hana Solo zdołała go odnaleźć i uratować mu życie, i tym razem chociaż nie za publiczne pieniądze. Wojska imperialne atakują bazę rebeliantów, na co Han, Leia i Chewbacca palą wroty i uciekają na Sokole Millennium. W ogóle nie wiem, czy ogarnęliście, ale Han był pierwszym człowiekiem, który dał się złapać na ten agresywny marketing i kupił na wyprzedaży w Mediamarkcie dysk tysiąc.
Łukasz natomiast leci na planetę Dagobah i spotyka tam Yodę, który ma go nauczyć zgłębiać tajemnice mocy. Ten jest jednak albo pijany, albo niespełna rozumu i zamiast mu pokazać jakieś zajebiste rzeczy, to każe mu tańczyć breakdance'a.
Breakdance'a. Taniec na głowie, jak ktoś nie wie.
Darth Vader wpada na sprytny plan i zatrudnia łowcę nagród Boba, by ten pomógł mu dopaść Hana i Leję. Han próbuje ukryć się u swojego kumpla z wojska, Lando Calrissiana, lecz ten sprzedaje swojego ziomka Imperium.
Dostaliśmy gryps od Miętusa, że się rozprułeś i chłopaków posprzedawałeś, że jesteś frajer z wolności.
Vader chce odesłać Hana do Jabby, właściciela Pizzy Hut, który także zasadzał się na niego już od dawna, bo Han wisiał mu jakieś siano czy coś, ale żeby ten nie uciekł po drodze, to przerabia go na wielką tabliczkę czekolady. Lando z kolei sam trochę chyba nie wie, o co mu chodzi i teraz z kolei pomaga Lei i Chewbacce uciec.
Nie znasz moich poglądów? Sprawdź w internecie.
Łukasz, dowiadując się, że Han i Leia zostali porwani, chce wyruszyć im na ratunek, ale Yoda mówi, że ma zostać, bo...
Każdy dobrze wie, tego co nam zapisane nie da zmienić się.
Łukasz jednak na to
A ja serdecznie wszystko pierdolę, panie majorze.
i odlatuje. Po dotarciu na miejsce okazuje się, że Yoda miał jednak rację i bez sensu leciał. Dodatkowo czekał tam już na niego Vader, z którym oczywiście bez skończonego treningu nie miał szans. Vader najpierw odcina mu dłoń, a potem mówi mu, że jest jego ojcem i chce go zatrudnić na umowę zlecenie w celu zawładnięcia całym światem. I widać tu, że Vader ma soft skillsy na poziomie zero, bo tak, po pierwsze właśnie odciąłeś typowi rękę, Vader, naprawdę myślisz, że w tym momencie jest on w stanie podejmować decyzje dotyczące swojej przyszłości? Po drugie, nawet jakby chciał, to przez to nie jesteście już w stanie podać sobie dłoni, a bez tego nie ma dealu, mordo. Po trzecie, mogłeś dorzucić chociaż jeszcze owocowe czwartki lub pracę w dynamicznie rozwijającym się zespole. Powiem ci, że już nawet jakaś Aneta z LinkedIna lepiej by to ogarnęła. Część szósta. Powrót Jedi.
Jadą misie, misie po magisie.
Ekipa decyduje się zrobić Hanowi Prison Break. Leia przebiera się za łowcę nagród i wbija Jabbie na chatę, udając, że Chewbacca to złapany przez nią więzień, bo jego Jabba też nie lubił. Infiltruje ona bazę Jabby i uwalnia Hana, ale Jabba się orientuje i robi z Lei swoją niewolnicę. Zarówno Han, jak i Łukasz mają zostać straceni w pirackim stylu i rzuceni na pożarcie jakiejś zmutowanej roślinie z Plants versus. Zombies. Łukasz jednak wlatuje wtedy full Jedi. Uwalnia się, wybija mieczem świetlnym straż Jabby, a on sam zostaje uduszony przez Leję i cała ekipa ucieka z pieśnią na ustach.
Ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi.
Po tej brawurowej akcji Łukasz wraca na Dagobah, żeby dokończyć trening, ale Yodzie akurat w tym czasie, co go nie było, zachciało się umierać, pomimo tego, że żył dziewięćset lat.
Co za przypadek.
Chłopaki zdążyli się jeszcze pożegnać, a Luke dowiaduje się od ducha Obi-Wana, że Leia to jego siostra. Albert Einstein powiedział kiedyś, że szaleństwem jest robić cały czas to samo i oczekiwać odmiennych rezultatów. Znaczy, podobno tak powiedział, bo powiedział też, żeby nie wierzyć w nic, co się znajdzie w internecie, a znalazłem to właśnie w internecie. W każdym razie mówię o tym dlatego, że Imperium najwyraźniej tego cytatu nigdy nie poznało, bo jak się okazuje, budują oni kolejną gwiazdę śmierci z bardzo podobną wadą fabryczną, która, jak się pewnie domyślacie, posłuży im przez to krócej niż Porsche Cayenne wypożyczalni Panka.
Jebnie.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Rebelianci lecą na planetę Endor, bo tam jest taki nadajnik, który zabezpiecza dodatkowo Gwiazdę Śmierci. Planeta ta okazuje się być zamieszkana przez najbrzydsze pluszowe misie na świecie, które na początku są wrogo nastawione do rebeliantów, ale w końcu jednak pomagają im odeprzeć atak Imperium i zniszczyć nadajnik. Robią to dlatego, że też im się chyba nie podoba, że rząd im postawił jakieś maszty pięć G niszczące komórki mózgowe. Zresztą to akurat potwierdzone info, bo misie lecą na stormtrooperów z łukami, więc muszą mieć coś poprzestawiane pod kopułą. Na samej Gwieździe Śmierci, zanim zostanie zniszczona, dochodzi jeszcze do kulminacyjnego momentu całej sagi, w którym Łukasz nie daje się przyciągnąć Imperatorowi na ciemną stronę, a gdy ten próbuje go za to zabić, zostaje w odwecie zrzucony do szybu wentylacyjnego przez Vadera, który ratując swojego syna przechodzi na dobrą stronę. Ten akt heroizmu kosztuje go jednak życie. W ostatniej chwili swojego życia prosi Łukasza, by ten zdjął mu hełm, a Łukasz, patrząc na prawdziwą twarz swojego odkupionego ojca, wypowiada przejmujące słowa.
Ty. Co? Jaki ty brzydki jesteś.
A wracając do Palpatina, już umiem to wymawiać, dzięki widzowie, to beka, bo jest on odwrotnością hasła stare baby jebać prądem i to on jebał młodych prądem. Chociaż no, na zdrowie to mu to ostatecznie nie wyszło. Niby elektryka prąd nie tyka, ale jak cię zrzucą do szybu reaktora, to chyba jednak ta zasada przestaje obowiązywać. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. To nie ostatnia retroszydera ze Star Wars na tym kanale, bo na pewno za jakiś czas wjedzie też materiał dotyczący prequeli. Co do najnowszej trylogii, to nie wiem, czy nie jest ona za mało retro, by się znaleźć w tej serii, ale jeśli filmy te będą się cieszyć dużym zainteresowaniem i będziecie chcieli zobaczyć tu także sequele, to mogę zrobić wyjątek. Jeżeli chcecie, by tak było, wiecie co robić. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!